Ludzie myślą, że fortepian to można grać całe życie. To jest narzędzie, żeby w fortepianie młotek ustawić równo, żeby na strunę uderzył. Malutki hebelek. To do klawiszy strugania, żeby miały równą wysokość wszystkie. To są takie, żeby tłumik łapać, ustawiać lub podgrzewać ośkę, dlatego jest takie czarne, opalone, bo się podgrzewało. Żeby wyregulować fortepian, to trzeba właśnie użyć tyle narzędzi. Moja przygoda z instrumentami to się zaczęła od momentu, jak kiedyś zwiedziłem zakład, a jeszcze nie byłem w technikum. Jak to zobaczyłem, co tam jest, a mnie tak ciekawi taka robota precyzyjna, ręczna, taka manualna. Więc spytałem się rodziców, mówię, bo jest takie technikum, nie? Tylko że ono się nie nazywało technikum, to było inaczej, jakaś państwowa szkoła, jakaś tam, już nie pamiętam, bo to tyle lat temu, nie? Miejcie wgląd na moje włosy, nie? <laughs> I zapisałem się do technikum, nie? No i oczywiście zdałem egzamin i poszedłem. Pierwsze spotkanie to jest dyrektor technikum i jeszcze wykładowca. No to każdy się bał, przecież on wszystko wie, a my nic. Uczył nazwy wszystkich części, żebyśmy poznali, żeby później można było rozmawiać, o czym my rozmawiamy, <laughs> nie? Jak to się mówi. I każda ta część, on wymagał pełnej nazwy, ale po polsku. I to ja utrzymałem po nim, jak swoich uczniów uczyłem, nie? Bo dużo części było nazywanych z niemieckiej tego takiego języka, no bo to takie były utarte. Nawet do dzisiaj tak robią, nie? Był skrupulatny, pilnował, każda odpowiedź musiała być dokładnie tak, jak on podał, trzeba było się nauczyć. Niektórzy mieli tam problemy, ale mnie to bawiło. Fajna sprawa.
Nauka zawodu była raz w tygodniu od pierwszej do trzeciej klasy w fabryce Calisia. No i tam byli instruktorzy, czyli nas uczyli już tego fachu takiego manualnego. Dopiero od trzeciej klasy tam było strojenie, to też było już tak, że każdy musiał przejść strojenie. A czwarta i piąta klasa to już było po 2 dni w tygodniu, były tylko w fabryce, nie? Zajęcia. I tam żeśmy poszli, a oni na tej sali mają porozkładane piękne deski, na to kalka techniczna, bo wtedy się robiło grafiony i się kreśliło. Rysowali nowy projekt fortepianu, ramę, korpus, wszystko. Musiał wyliczyć i wyrysować. To z tyle tych zakamarków, ramy tego wszystkiego i tych projektów co roku było 3-4. Dzisiaj to pytam się ucznia, jaką ty masz pracę. No mam gablotkę zrobić szybkami suwanymi w środku. Dał ojcu do stolarza i była praca dyplomowa. W późniejszych czasach w fabryce Calisia to już wtedy była lekcja porządna, bo pan Gustaw cały czas doświadczał, cały czas nowe projekty robił pianin, nowe jakieś założenia przy fortepianach, jakaś wymiana przy dnie, jakieś tam otwory akustyczne w dniach. A to żeśmy robili ugięcie dna, to schodziliśmy na dół, ja z nim zostawałem. Tam żeśmy kładli ciężarki, czujniki były zegarowe i sprawdzali, to dno się ugina. Tego w technikum nie zdążyło się takich rzeczy omówić, nie? A tutaj on pracując, bo to musiał zrobić, bo on był konstruktorem. I to wszystko było tak ciekawe, a po drugie pracując z nim jako ten zastępca, czyli mistrz działu fortepianów, on był kierownikiem, to pracując na tym dziale, to poznałem cały proces technologiczny, jak to po kolei ma być i dlaczego tak, a nie inaczej, nie? Jak zrobisz pierwsze 100 fortepianów, to możesz powiedzieć, że coś umiesz robić. Bo dopiero praktyka coraz bardziej i różne roboty. To mnie też bawiło, że oprócz tego, że robiłem te nowe, ale gdzieś tam jak było jakieś tam zgłoszenie, że tam ktoś chce, żeby wyregulować, to się jechało gdzieś takiej szkoły muzycznej. No ale też było tak, że tam był muzyk, profesor, żeśmy wyregulowali.
Niech pan obejrzy, no tak jakoś przyjmował to różnie, nie? Po tygodniu dzwoni do mnie. Przepraszam pana. A ja mówię, ale za co, panie profesorze? Wie pan, bo mi się wydawał taki sztywny, taki inny, nie? A przedtem tak lekko. Mówię, wie pan co mówię? Bo teraz masz pan zrobiony według zasad, takie jak się robi, według wymiarów jak się robi, jaka głębokość klawisza zanurzony, bo klawisz musi się tylko 10 milimetrów w średnich, bo tam niektóre mają 9,5, a te koncertowe nawet do 12 milimetrów, nie? A on miał tak, że to było tak pozapadane, te filce już były tak powybijane, bo ludzie myślą, że fortepian to można grać całe życie. To jest tak samo jak z samochodem. Trzeba co jakiś czas wymienić olej, podregulować. No ale ostatnio się pytamy, pani tutaj przyszła, żeby zrobić tam naprawę czy strojenia. Kiedy był ostatni raz robiony? No niedawno, mówi, jak córka była o komunii. Ile to było? 15 lat temu. Męża się pyta, nie?
Mhm.
Chwytniki są śliczne. Prawie tutaj, gdzie najwięcej się gra, nie są zużyte.
No.
Zobacz, prawie luzu nie ma. Dla mnie fascynujący jest właśnie mechanizm, bo to jest mechanizm i klawiatura, to jest, tam jest dużo czynności. I to jest takie precyzyjne, mikroskopijne, te wszystkie ośki, nie ośki, każdy ten, żeby wkleić ten młotek, żeby on prościutko chodził. Trzonek jest długi, a młotek ma otwór w sobie, trzeba go wkładając szukać dźwięku. I teraz taki korektor praktycznie powinien mieć też taki prawie słuch jak stroiciel. Bo stroiciel na przykład ma złą metodę, jak jest, ma absolutny słuch, bo to mu przeszkadza, bo on za czysto chce słyszeć. A tam musi być umiarkowany, temperowany strój. Musi być trochę jakby, można powiedzieć, sfałszowany. No i jak to wszystko się wyreguluje, no to później do kabiny stroicielskiej, tam jest tak zwane endestrojenie, czyli takie już końcowe z intonacją, czyli nakuwaniem młotka lub podlewaniem impregnatorem, żeby ten filc po prostu utwardzić, wtedy ten dźwięk jest ostrzejszy, jak go nie ma. Także to jest zabawa przednia. Lekcja tej praktyki, nie? Ale ta podstawa, co była w nas wniesiona przez Gustawa i to, co nam dał. Teraz będzie dobrze.
Także ja mogę powiedzieć, że tak miałem dwóch ojców, jednego biologicznego, drugi był ojciec, który po prostu mnie, bo pół życia spędziłem w zakładzie, a pół w domu, a trzecią ósemkę to spałem, nie? <laughs>